Siema, siema, witam na kanale J B L piętnaście w Google Play, tam gdzie każdy pobiera gry, aplikacje. Weszła nowa gra Farming Simulator dwadzieścia, tylko jeszcze nie można jej pobrać. Twoje urządzenie nie jest zgodne z tą wersją. Yy, no to więc tak. Kup więcej pól i rozbuduj swoje gospodarstwo. Zastosuj ponad sto maszyn od prawdziwych producentów. Hoduj krowy, świnie, owce, a teraz także konie. Zbieraj kukurydzę, zboże, bawełnę i więcej. Od teraz dostępne są maszyny marki John Deere. Tak się nam prezentuje Farming Simulator dwadzieścia. No i tak. Farming Simulator dwadzieścia. Tak się nam prezentuje. Obejrzymy sobie króciutki filmik na, od Farming Simulator dwadzieścia. Okej. Yy, jak nie wiecie, to możecie sami wejść, wejść w Farming Simulator dwadzieścia, tylko nie wpisujecie Farming Simulator dwadzieścia lub F S dwadzieścia. Nigdy nie wpisujcie tak. Yy, wpisuje się Farming Simulator osiemnaście albo F S osiemnaście i klikamy w to, to zielone. O, tutaj gdzie ja klikłem. I tu się nam prezentuje Farming Simulator dwadzieścia.
Już niedługo będzie można pobrać grę. I z mojej strony to już by byłoby na tyle. Ja się z wami będę kończył. Subskrybuj kanał J B L piętnaście, zasubskrybuj także The J B L pięćdziesiąt cztery. Za dwieście osiemdziesiąt subskrypcji pokazuję twarz. Do zobaczenia w następnym odcinku. Narka.